Dzień dobry, witajcie po słonecznej stronie, mówi do Was Ajka. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać w pozytywny sposób o czymś, co w pierwszej chwili może się Wam wydawać bardzo negatywne, bo jest negatywną sytuacją, czyli o epidemii. Mamy z nią do czynienia już prawie od roku i myślę, że to wystarczająco długi czas, by każdy z nas mógł sobie sformułować swoje spostrzeżenia, wnioski, uwagi na temat swojej osobistej sytuacji w tym kontekście. I chciałabym Was zaprosić do rozmowy o tym, co pozytywnego, dobrego można wynieść dla siebie, co Wy wynieśliście z tego czasu. Ale zanim zaproszę Was do podzielenia się Waszymi spostrzeżeniami, pozwólcie, że opowiem Wam, co ja uważam za pozytywne lekcje z tego czasu, z tych wielu ostatnich miesięcy, w znacznej części, jak i w przypadku wielu innych osób, spędzonego w domu, w częściowej lub większej izolacji. No i w sytuacji tych znacznych ograniczeń możliwości funkcjonowania w przestrzeni publicznej. I oczywiście, jak zawsze, nie chcę tutaj ani się odnosić do sytuacji politycznej, ani do jakichś roztrząsać właściwości czy niewłaściwości danych działań. Skupiam się na tym, na co mam wpływ, na tym swoim osobistym świecie i na tym, co ja dobrego mogę z tej sytuacji na przyszłość wynieść, zapamiętać. Bo jestem przekonana, że z każdej, nawet najbardziej przykrej, najbardziej bolesnej sytuacji życiowej możemy wynosić przydatne, pozytywne lekcje i każde takie doświadczenie może czynić nas bardziej świadomymi ludźmi i prowadzić nas ku dalszemu rozwojowi. Gdyby tak nie było, no to nie witałabym Was za każdym razem w każdym filmie i w każdym materiale tym słynnym witajcie po słonecznej stronie. Więc z tym słonecznym podejściem, jak ja patrzę na swoje życie w ostatnich miesiącach, czego mnie ten czas nauczył albo w czym mnie jeszcze bardziej utwierdził. Pierwsze spostrzeżenie, takie bardzo pozytywne, moje własne i mojego męża, jeśli chodzi o czas tej długotrwałej izolacji i zamknięcia, to w to, że nasze mieszkanie, to nieduże mieszkanko, niecałe 40 metrów, świetnie się sprawdziło i wykazało po raz kolejny, że dobrze sobie zaplanowaliśmy jego urządzenie w stosunku do naszych potrzeb i możliwości.
A właśnie to zamknięcie, zwłaszcza to wiosenne, zeszłoroczne, kiedy prawie się z domu nie wychodziło, wykazało po raz kolejny, że jest to przestrzeń funkcjonalna, a taka, w której się dobrze żyje i w której jest wygodnie, pomimo właśnie tego, że jest to powierzchnia niewielka. Na dwie osoby na pewno wystarczająca, ale też nie trudno powiedzieć, byśmy tutaj mieli jakieś całe hektary do dyspozycji, a jednak udaje się na tej przestrzeni z powodzeniem w te dwie osoby pracować, ćwiczyć, odpoczywać i nie mieć poczucia zduszenia, ani też takiego wrażenia, że się nawzajem sobie wchodzi jedno drugiemu na głowę, <laughs> mówiąc kolokwialnie. I na pewno bardzo w tym pozytywnym doświadczeniu mieszkania, nawet w zamknięciu, nawet bez możliwości praktycznie wychodzenia, tutaj bardzo ważną rolę odegrał ten minimalizm stosowany już przez tyle lat, to pozbywanie się rzeczy niepotrzebnych, świadome podchodzenie do aranżowania przestrzeni i staranie się wykorzystania jej jak najlepiej w sposób optymalny, ale tak, by jej nie zagracać. I właśnie to niezagracenie i uproszczenie bardzo pomogło. Pomagało też w zachowaniu porządku przez cały ten czas i sprawiało ogółem, że w tym wnętrzu nieprzerwanie czujemy się dobrze. No jedyny wniosek, jedyne działanie, które zostało w końcu podjęte, to już od dawna odwlekany remont, czyli odmalowanie, odświeżenie mieszkania. No w tej chwili już widzicie tę przestrzeń po przemalowaniu, łącznie z meblami kuchennymi, one nie są wymienione, tylko są przemalowane, gdyby ktoś pytał. Oczywiście tak, film o remoncie się robi, brakuje tam jeszcze kilku szczegółów do dodania, ale już, jak już mówiłam, raczej bliżej niż dalej do jego publikacji, gdyby ktoś się niecierpliwił co do tematu remontowego. Ale nie o tym dzisiaj, tylko o pozytywnych wnioskach, pozytywnych lekcjach wyniesionych z czasu epidemii. Drugim pozytywnym wnioskiem, czy pozytywnym spostrzeżeniem było to, że pomimo tych wszystkich utrudnień związanych jeśli chodzi o utrzymywanie kontaktów międzyludzkich, o ograniczenia możliwości poruszania się, spotykania bezpośredniego kontaktu, to relacje, zarówno te najbliższe, z najbliższą rodziną, z moim mężem, mamą, siostrą, jak i z tymi trochę dalszymi osobami, czyli dobrymi znajomymi, przyjaciółmi, te relacje przez te ostatnie miesiące z niektórymi z tych osób wyglądały nieco inaczej, no bo o wiele więcej było kontaktów internetowych przede wszystkim niż bezpośrednich, chociaż takie też były.
Ale wszystkie te relacje dobrze zniosły tę próbę, bo nie można ukrywać, że ten czas jest pewną próbą dla wielu relacji. A nawet myślę, że uległy jeszcze wszystkie umocnieniu i wykazały po prostu, że nie są przypadkowe i że to, że się dba o nie, już, że wszyscy dbamy o te swoje związki już od wielu lat i staramy się, wszyscy podejmujemy wysiłek, żeby one były jak najlepszej jakości, że to wszystko przynosi owoce i że nawet w trudnych czasach, przy utrudnionym kontakcie jest nam dalej po prostu pozostajemy dla siebie ważni i potrafimy być ze sobą blisko, nawet będąc całkiem daleko. Następną bardzo ważną i moim zdaniem bardzo pozytywną lekcją było to nieustanne ćwiczenie wdzięczności, które trwa zresztą w moim przypadku nadal. Przez cały ten rok, przez cały ten czas epidemiczny byłam nieskończenie wdzięczna za wszystko to, co się jednak wydarza, za wszystko to dobre, co się dzieje. Staram się nie skupiać tylko i wyłącznie na tych przykrych sprawach, których jesteśmy świadkami, ale cieszyć się tym, co czasem zupełnie zwyczajne, ale co jest nam dane, z czym możemy się cieszyć. I takich powodów do radości, ktoś mógł powiedzieć, że prawie z niczego, znajdowałam i znajduję w tym czasie bardzo wiele. No podstawowym powodem było oczywiście to, że udało się i mi, i moim bliskim przetrwać ten czas, powiedzmy, we względnym zdrowiu. To znaczy, owszem, zarówno my chorowaliśmy, znaczy ja i mój mąż, jak i chorowało na koronawirusa naprawdę sporo z osób z naszego otoczenia, naszych znajomych. Niektórzy nawet przechodzili go dość ciężko, chociaż chyba nikt nie był hospitalizowany, z tego co pamiętam. Ale no, wszyscy jakoś z tego wyszli, lepiej lub gorzej. Jakieś tam pogorszenie samopoczucia czy próby, problemy z dojściem do pełnej formy. Niektórzy wciąż jeszcze zgłaszają, ale ogółem wszyscy wyszliśmy z tego, powiedzmy, obronną ręką. I to jest bardzo, coś, za co naprawdę jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Kolejną rzeczą, za którą jestem wdzięczna, to to, że moja sytuacja zawodowa, chociaż uległa znacznemu kolejnemu zawirowaniu, bo jak wiecie, ona jest dynamiczna, w różnych latach różnie się to układa, to wprawdzie nie mogłam oprowadzać i w dalszym ciągu no, turystyka jest jedną z tych branż, które najbardziej dostają w kość z powodu wszelkich restrykcji obowiązujących i trudności z podróżowaniem, no i wieloma innymi względami.
Ale na szczęście wciąż mam z czego się utrzymywać. Moja praca tłumacza pozwala mi na utrzymanie się, na pokrywanie bieżących wydatków. I może wielkiego szału nie ma, ale jest też nieźle. I z tego też się naprawdę cieszę. Z czego jeszcze się cieszę i czy cieszyłam, albo za co byłam wdzięczna? No z tego, co się udawało robić, pomimo tego, że tak wiele było tych i nadal jest tak wiele tych utrudnień. Cieszyłam się z tych podróży, które udało się zrealizować. Nie było ich bardzo wiele. Był wyjazd nad morze, był w zeszłym roku jeden tylko wyjazd w góry, o ile pamiętam, już na jesieni. Było trochę w tych okresach, kiedy trochę były poluzowane obostrzenia, było trochę kontaktów towarzyskich, bezpośrednich. I każdy z tych wyjazdów, każde ze spotkań to była tym większa radość, jeszcze większa radość niż zwykle, bo my, ja i mój mąż zawsze cieszymy się i podróżami, i możliwościami spotykania się z ludźmi, życiem towarzyskim. Cieszymy się z możliwości korzystania powiedzmy, z lokali gastronomicznych. Tego nam wszystkiego oczywiście bardzo brakuje, ale wtedy, kiedy się to udawało, kiedy możliwe było korzystanie z tych dobrodziejstw życia, to każde z tych doświadczeń smakowało jeszcze lepiej, jeszcze bardziej niż kiedykolwiek. Inną sprawą jest, że kiedy występuje tak wiele ograniczeń, tak wiele utrudnień, człowiek właśnie docenia jeszcze bardziej to, co ma i to, co jest możliwe. Stąd też moje docenianie każdej chwili codzienności, to zwykłe zaparzenie sobie rano kawy, zrobienie śniadania, rozmowa z najbliższą osobą, czy bezpośrednia, czy przez telefon, spacer. Na spacery też zarówno te takie zwykłe do parku, jak i chodzenie po mieście. To też przynosiło i przynosi bardzo wiele radości. No dla mnie wielką radością były te krótkie chwile, kiedy można było chodzić kiedy <laughs> obchodząc na różne sposoby ograniczenia chodziło się na siłownię. No nie kryję tego, że w tych okresach, kiedy to było jakkolwiek możliwe, to robiłam i cieszyłam się, że dano mi tę możliwość. I z niecierpliwością wyczekuję tego momentu już zapowiadanego przez sieć siłowni, w której trenuję, że będzie to znów możliwe. Znów trzeba będzie jakieś dziwne warunki spełniać, ale będzie można ćwiczyć.
No bo jednak jakkolwiek lubię nawet te treningi domowe, no ale to nie to samo. Ja po prostu na tyle się wciągnęłam w trening siłowy taki na poważnie, <laughs> że no siłowni z tymi wszystkimi ciężarami, sztangami i całą resztą jest mi po prostu bardzo brak. I nie dam sobie mówić, że siłownie są niebezpieczne dla zdrowia, bo nie, ale nie będziemy wchodzić. Mówiłam już ani w kwestie polityczne, ani nie będę oceniała, starała się nie rozwodzić nie będę się rozwodzić nad pomysłami różnych rządzących, nie tylko zresztą naszych, bo to temat zupełnie na osobną rozmowę. Do brzegu, bo nie chciałabym, żeby z tego materiału znowu zrobił się tasiemiec. Nie chcę Was bombardować tylko długimi materiałami na kanale, bo czasem lepiej jest pogadać krótko, a konkretnie. Więc tak podsumowując to moje pozytywne doświadczenie epidemii. Owszem, jest nam wszystkim ciężko, jest trudno. Wiele z tych obostrzeń, ograniczeń wydaje się momentami całkiem bez sensu i trudno to ogarnąć <laughs> logicznie myślącym umysłem. No ale musimy jakoś w całej tej sytuacji funkcjonować i nie dać się zwariować i zachować i spokój, i równowagę i wyjść nieosłabionymi z tego doświadczenia. Więc dla mnie pozytywne wnioski to to, że przestrzeń życiowa w znacznym stopniu ukształtowana przez stosowanie minimalizmu bardzo się nawet w tym zamknięciu izolacji sprawdziła, że relacje moje z bliskimi są na tyle dobrze poukładane, na tyle przez nas wszystkich dopieszczone, że nawet te trudności nas nie osłabiają i tylko jeszcze bardziej nas do siebie, ze sobą jednoczą. I bardzo pozytywne doświadczenie, dające bardzo wiele radości, to codzienne ćwiczenie bycia wdzięczną za wszystko, co dobre i co mniej dobre, za wszystko to, co mnie prowadzi, co mnie bogaci, co sprawia, że patrzę na świat może nieco pogłębionym spojrzeniem teraz, jeszcze po tym minionym roku. I mam poczucie, że To doświadczenie, zarówno w skali jednostkowej, jak i zbiorowej, jest czymś bardzo cennym. Jakkolwiek trudnym, ale cennym i takim, co na pewno przyniesie wiele przydatnych, przyniosło już wiele przydatnych wniosków na przyszłość. I oczywiście, tak jak i wszyscy, wypatruję z utęsknieniem tego, by wreszcie wróciło to, co nazywaliśmy kiedyś normalnością, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że to nie będzie takie proste i takie szybkie, jakbyśmy chcieli. Ale mam poczucie, że wychodzimy z tego chociaż trochę, myślę, mądrzejsi, prawda? Proszę, podzielcie się ze mną waszymi doświadczeniami czasu epidemii. Nie obawiajcie się napisać mi także o tym, co się złego czy smutnego wydarzyło w waszym życiu. No nie mogę pomóc, nie mogę poradzić Wam na to, co się mogło wydarzyć. Ale zarówno będzie mi miło, jeżeli napiszecie o tych dobrych lekcjach, jak i o tych doświadczeniach, które były trudne i bolesne i smutne, bo pewnie takie też u Was się znajdą. Jeszcze raz, jak zawsze, dziękuję Wam serdecznie za to, że spędziliście ze mną ten czas, że byliście ze mną, że jesteście ze mną tu i w wielu innych miejscach. I pamiętajcie proszę, że możecie mnie wspierać w namacalny sposób, przede wszystkim dzieląc się moimi materiałami z ludźmi, o których myślicie, że mogłyby się im spodobać, bo nie ma lepszej pomocy dla influencera niż puszczanie w świat jego treści. Ale jeżeli chcecie jeszcze, macie być może taką możliwość, możecie mnie także wspierać finansowo za pośrednictwem serwisu Patronite. Wszelkie informacje znajdziecie w polu pod filmem, znaczy o odesłanie do mojego profilu w serwisie Patronite. Serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję. Do usłyszenia, zobaczenia, przeczytania za niedługo. Myślę, że naprawdę wkrótce.